Mondo to kafelkowa gra rodzinna, dostępna w Polsce dzięki wydawnictwu Rebel. Zajrzyjmy, co znajduje się w środku pudełka. Przede wszystkim na początku rzuca się w oczy instrukcja. Prosta, kolorowa, wykonana bardzo schludnie i krótka, co w moim odczuciu, zwłaszcza przy grach przeznaczonych dla całej rodziny, dla osób młodszych oraz starszych, jest ważne. Znajdziemy opis zawartości, zasady dla wszystkich poziomów rozgrywki, poziomu prostego, poziomu zaawansowanego oraz poziomu eksperckiego. Poza instrukcją w pudełku znajdują się oczywiście mapy świata, dwustronne. Druga strona wykorzysta-, wykorzystywana jest przy dodatkowych wariantach i w wyższych wersjach rozgrywki. Żetony świata, również obustronne. Tak, dość prosto wypadają. Oraz żetony dodatkowe, pokazujące cele zaawansowane oraz punkty zdobywane na koniec tury. Poza żetonami i mapą znajdziemy minutnik, który służy do mierzenia czasu tury. Bardzo fajny gadżet. Woreczki do przechowywania elementów, również dobrze pomyślane moim zdaniem. Oraz specjalny notatnik, w którym zapisujemy wynik rozgrywki. Samo pudełko również wykonane jest bardzo ładnie, porządnie, jest do grubej tektury. Wszystko mieści się w środku. Jest bardzo kolorowe. Ładnie będzie wyglądać na półeczce. Po przeczytaniu instrukcji mogę przybliżyć Wam zasady rozgrywki. Każdy z graczy układa wyspę. Wyspa ta ułożona ma zostać z kafelków, które rozsypywane są w stosie na stole przed graczami. Każdy z graczy następnie wybiera kafelki równocześnie i stara się ułożyć wyspę. Elementy wyspy powinny być ułożone w sposób sensowny, pasować do siebie. I tak, jeśli wyspę otacza woda, to kafelki graniczne powinny być również otoczone wodą. Jak tutaj widzimy przy tej stronie las, to znaczy, że kolejny kafelek położony również powinien mieć po tej stronie las. Pustynia powinna stykać się z pustynią, lasy z lasami, równiny z równinami. Ten akurat kafelek, jak widzimy, jest ułożony częściowo błędnie. Za, za takie położenie dostaje się punkty minusowe podczas podsumowania tury. Roz, w rozliczeniu dodaje, dostaje się punkty za prawidłowo położone kafelki, ilość zwierząt na kafelkach, natomiast odejmuje się punkty za wulkany oraz błędnie ułożone płytki. W dodatkowych wariantach rozgrywki pojawiają się cele i misje, które wpływają na ostateczną punktację. Na przykład dodatkowe punkty otrzymuje ten, kto ułoży najwięcej lasów lub najwięcej jezior lub zbierze najwięcej zwierząt morskich, leśnych. Poza tym punkty otrzymuje się również w zależności od tego, jak szybko ukończyło się rozgrywkę i każdy z graczy może wtedy wybrać odpowiednią ilość punktów bonusowych. W poziomie eksperckim dochodzą również zasady y, pozwalające na zebranie dodatkowej liczby zwierząt, na przykład konkretnej liczby słoni, ptaków, skorpionów. Wszystko to są to dodatkowe punkty, które liczą się w, później, w późniejszym podsumowaniu. To właściwie większość podstawowych zasad Mondo. Jednak w instrukcji znajdziemy też informacje na temat dodatkowych wariantów rozgrywki. Można grać samemu, co nie jest wcale trudne i również wydaje się dość ciekawe. Można próbować grać z ukrytym zegarem, zmieniać ilość czasu potrzebnego na turę. Twórcy sugerują również zmiany potrzebne do gry z dziećmi bądź osobami niedoświadczonymi w dziedzinie gier planszowych. Dodatkowe warianty i zasady można znaleźć na stronie podanej przez twórców.
Gra wydaje się bardzo ciekawa, zwłaszcza dla osób lubiących rozgrywki rodzinne bądź mających grać z młodszymi osobami. Na razie jeszcze nie przedstawię więcej informacji, jednak na stronie Sthenno znajdziecie niebawem pełną recenzję gry. Dziękuję bardzo.